Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Chciałbym dzisiaj się zająć tematem powrotu Pana Jezusa Chrystusa na obłoku, bo jest to po prostu jeden z kolejnych hebraizmów, powrót Pana Jezusa Chrystusa na obłoku. Jest po prostu jednym z hebrajskich sposobów opisu sądu, tak? Przede wszystkim za pomocą jednego narodu na drugi, na inny naród. Dlatego kiedy czytamy, że Chrystus przychodzi na obłoku i czytamy Biblię poprzez te nasze okulary XXI wieku, tak, przez ten typowo zamerykanizowany sposób czytania, patrzenia, myślenia, wyobrażamy sobie literalnie Pana Jezusa Chrystusa na obłoku. Tak, że widzi go wszelkie oko itp. itd. Ale Pan Jezus Chrystus mówi do tej samej publiczności, która jest zaznajomiona w 100% z językiem Starego Testamentu. I Pan Jezus Chrystus przychodzi wypełnić prawo i proroków. Więc Pan Jezus Chrystus nie wymyśla koła. Pan Jezus Chrystus nie tworzy nowych rozwiązań, nie wymyśla nowych rzeczy. Mówi to, co jest zawarte w Starym Testamencie, w prawie i u proroków. I jeżeli mówi, że przychodzi na obłoku, to odwołuje się do konkretnej kwestii, do konkretnego opisu, do konkretnej rzeczywistości. I jego autorzy doskonale wiedzą, co on ma na myśli, ale my w XXI wieku nie. My widzimy go na obłoku, literalnie stojącego, jak sunie na chmurze. Ale zaraz sprawdzimy sobie, jak to tak naprawdę należy odczytywać. Ale musimy mieć na względzie jedną rzecz, że Jezus Chrystus, tak jak wspomniałem, mówi to, co jest w prawie i u proroków i mówi do publiczności, która rozumie ten język, rozumie te hebraizmy i my musimy zrozumieć te hebraizmy, żeby dobrze odczytać to, co on mówi, to, co mówią apostołowie. Nie możemy naszą miarą mierzyć tamtych czasów i naszej miary nakładać na Biblię. Więc wypisałem sobie fragmenty. Pójdźmy do Izajasza 19. Zobaczcie, Izajasza 19:1. Wyrok na Egipt. Oto Pan sunie na szybkim obłoku i przybywa do Egiptu. Drżą przed nim bożki egipskie i w Egipcjanach truchleje serce. Oto doprowadzę w Egipcie do wojny domowej, walczyć będzie brat z bratem, bliźni z bliźnim, miasto z miastem, królestwo z królestwem. I tam dalej. Ten opis jest długi, nie chcę całości czytać. Przeczytajcie sami sobie Izajasza 19. Czy to jest znajome? Co mówi Jezus? Że Syn Człowieczy przyjdzie na obłoku.
Zobaczcie tutaj. Nad Egipt przychodzi Bóg, Jahwe, sunie na obłoku. Tak? Przybywa nad Egipt. Czy naprawdę był widzialny Bóg Jahwe na obłoku nad Egiptem? Śmiem twierdzić, że nie był. Śmiem twierdzić, że nie był. To był po prostu opis Dniu Pana. Tak? Dzień Pana, Dzień Pański. Wielokrotnie pojawia się w Starym Testamencie i w Nowym następuje również Dzień Pański w 70 roku. Tak? I Chrystus mówi o Dniu Pańskim, że wtedy będzie na obłoku i tutaj Jahwe w Dniu Pańskim też jest na obłoku. To jest dzień sądu po prostu, tak? I skoro tutaj nad Egiptem nie sunął widzialnie na obłoku, dlaczego sądzimy, że Chrystus, który powołuje się na prawo i proroków, będzie sunął na obłoku fizycznie? Niekonsekwencja. To wydarzenie tutaj wypełniło się z tego, co historycznie gdzieś kojarzę, około 700 roku przed naszą erą, tak? Kiedy Asyria zaatakowała Egipt i to Izajasz od razu w kolejnym rozdziale o tym mówi, Izajasz 20, tak? Mówi tutaj o błędzie polegania na Egipcie. Jak mój sługa Izajasz chodził nago i boso przez 3 lata jako znak i zapowiedź przeciwko Egiptowi i Kusz, tak właśnie król Asyrii poprowadzi jeńców z Egiptu i wygnańców z Kusz, czyli mamy tutaj wypełnienie się proroctwa. Pójdźmy teraz sobie do, chyba będzie tak, 13, Izajasz. Izajasz 13, 9. Znowu mamy Dzień Pana. Oto nadchodzi Dzień Pana. To jest z kolei sąd nad Babilonem. Dzień wzburzenia gwałtownego gniewu, aby obrócić ziemię w pustkowie, a grzesznikom na niej położyć kres. Gwiazdy niebios i ich konstelacje. Nie udzielam już swego światła. Słońce pociemnieje o wschodzie, a księżyc nie rozbłyśnie światłem. I nawiedzę świat za zło, a bezbożnych za ich winy, ukrócę pychę zuchwałych i poniżę wyniosłość tyranów. Tutaj nie ma obłoku, ale co tu jest? Kolejny Dzień Pana. Chrystus Mateusza 24 też mówi o słońcu, tak? Też mówi o księżycu, że stracą swój blask i tutaj jest to samo. I też gwiazdy, konstelacje, tak? Nie udzielą już swego światła, słońce pociemnieje o wschodzie, księżyc nie rozbłyśnie światłem. Gwiazdy, słońce, księżyc w Starym Testamencie odnoszą się do władzy, do zwierzchności, do tych, którzy rządzą danym krajem. Tak w skrócie, kiedyś sobie tę symbolikę rozbierzemy na czynniki pierwsze. Więc jeżeli pociemnieją, nie dadzą swojego światła, znaczy, że już nie będzie władzy, kraj pogrążony w anarchii, w upadku, podbity. Sąd nad Babilonem, tak? To się wypełniło w 689 roku przed naszą erą historycznie. Sąd nad, to jest wyrok na Babilon, tak? Jak to zobaczył Izajasz, syn Amosa, tak? Z rąk Medów historycznie, tak?
Izajasza 34. Jak sobie pójdziemy do Izajasza 34, mamy kolejny ciekawy tekst. Kolejny ciekawy tekst. Izajasza 34. Z kolei tutaj jest sąd nad Edomem. I to jest od trzeciego. Ich zabici legną porzuceni, ze zwłoku niesie się smród, a góry rozmiękną od ich krwi. Widać, że to są po prostu przenośnie, tak? Pójdą w rozsypkę zastępy niebios, niebo będzie zwinięte jak zwój. Każdy jego zastęp opadnie, jak opada liść z winorośli, jak traci liście figowiec. Oto spada na Edom, na lud objęty mą klątwą, na sąd. Gdyż na niebie już gotów jest mój miecz i on spada na Edom. Spływa krwią, pokryty jest tłuszczem. Widzimy, że to są metafory, to nie można tego literalnie traktować, tak? No góry nie rozmiękły. Tak? Pójdą za rozsypkę zastępy niebios, niebo będzie zwinięte jak zwój. W objawieniu Jana 20 też jest niebo zwinięte jak zwój, uciekło ono sprzed oblicza tego, który siedzi na tronie. Zwinięte niebo jak zwój oznacza koniec władzy, koniec systemu i tutaj w tym momencie koniec Edomu. Tak? I znowu mamy zastępy niebieskie poszły w rozsypkę, czyli te wszystkie zwierzchności władze, które gdzieś tam się gdzieś tam były. I to jest też, to jest tutaj sąd, który się wypełnił historycznie około chyba 680 albo 600 roku, kiedy Babilon, kiedy król Nabuchodonozor podbił. Z tego co ja kojarzę, mogę się mylić, ale w zakresie tego kto, ale wydaje mi się, że to był Babilon, który podbił i chyba nawet my pójdziemy sobie do Malachiasza 1, to mamy opis tego, tutaj to jest potwierdzenie. Malachiasza chyba 1, zaraz sprawdzę, żeby nie skłamać. Malachiasza 1, wyrok Pana za pośrednictwem Malachiasza. Pokochałem was, mówi Pan, a wy pytacie, co ma o tym świadczyć? Czy Ezaw nie był bratem Jakuba? Oświadcza Pan. Jednak Jakuba ukochałem, a Ezawa odsunąłem. Znamy ten fragment, prawda? I wystawiłem jego góry na spustoszenie, jego dziedzictwo wydałem szakalom pustyni. I choć Edom powiedział, jesteśmy wprawdzie rozbici, lecz znów odbudujemy ruiny, tak mówi Pan. Oni odbudują, a ja zburzę. Tak i to jest sąd nad Edomem potwierdzony przez Malachiasza. Dalej, tak? Także to jest kolejny przykład. Teraz może zajrzyjmy sobie do takich opisu podobnego. Nie chciałbym wszystkich, bo nie chcę też tutaj robić za dużo tych wszystkich fragmentów podawać, ale myślę, że to jest ciekawy temat, więc warto to prześledzić, żeby mieć to jakby no, ułożone w głowie i wiedzieć, dlaczego Jezus używa takiego sformułowania, nie innego, kiedy mówi o powrocie na obłoku. Sofoniasza 1, 14. Bliski jest wielki dzień Pana. Bliski rychło nastąpi. Odgłos dnia Pana jest straszny, najśmielsi będą w nim wołać o ratunek. Dniem gniewu ten dzień, dniem troski i ucisku, dniem zniszczenia, spustoszenia, dniem ciemności, mroku, dniem chmur i gęstych ciemności, dniem trąby i okrzyków wojny, tak? Trąba również w Mateuszu 24 występuje, trąba występuje w 1 Tesaloniczan 4, we fragmencie, w cudzysłowie oczywiście, o pochwyceniu, tak? Mamy trąbę, mamy chmury, mamy ciemność, mamy spadające gwiazdy, mamy ten sam język apokaliptyczny jak w innych fragmentach proroków i Starego Testamentu, tak? Pójdźmy sobie do Ezechiela 32. Ezechiela sobie tutaj zapisałem 32, 7, 8. Gdy będziesz gasł, zakryje nieboskłon i zaćmie na nim gwiazdy, słońce zasłoni obłokiem, a księżyc nie zabłyśnie swym blaskiem. Wszystkie jasne światła na niebie zaćmie nad tobą i pogrążę w ciemności twą ziemię. Zobaczcie, znowu słońce traci blask, znowu księżyc, znowu gwiazdy, tak? Ta sama historia, którą przywołuje Izajasz, którą przywołują inni prorocy, którą przywołuje Pan Jezus Chrystus Mateusza 24, kiedy mówi, że nie minie to pokolenie, aż to wszystko się stanie. Słońce, księżyc, gwiazdy i przyjście na obłoku. Nie minie to pokolenie, nie minęło, stało się, tylko musimy zrozumieć, co się tak naprawdę stało. Bo Chrystus nie był widzialny na obłoku w tamtym czasie, tak samo jak Jahwe nie był widzialny na obłoku fizycznie, literalnie nad Egiptem. I tak samo jak prawdziwe gwiazdy nie zgasły, jak prawdziwe słońce i prawdziwy księżyc nie zgasły, nie pociemniały. To są hebrajskie opisy rzeczywistości, tak? Czy tego chcemy, czy nie? Czy tego chcemy, czy nie? Micheasza 1, 3, 4. Zobaczmy, co tam u Micheasza. Micheasza 1. Bo oto Pan wychodzi ze swojego miejsca, stąpi i podepcze wyniosłości ziemi i stopnieją pod nim góry. Doliny rozpadną się jak wosk pod wpływem ognia, spłyną jak wody cieknące po zboczu z powodu przestępstwa Jakuba i to wszystko i z powodu grzechu domu Izraela. To się wypełniło około 700 roku, tak? 721 do 712 podboje Asyryjczyków, tak? Historycznie. Czy stopniały góry? Czy stopniały góry, tak? Pod nogami Pana? Nie, nie stopniały. Mamy góry. Mamy nadal góry, tak? Czy stąpił i podeptał wszystkie wyniosłości ziemi, tak? Czy spłynęły, czy doliny rozpadły się jak wosk pod wpływem ognia, tak? Czy naprawdę to jest literalny opis? Nie, to nie jest literalny opis, nigdy nie ma być literalnym opisem, to jest po prostu apokaliptyczny język, który ma przedstawić zniszczenie, totalną destrukcję, tak?
Teraz chcę Wam pokazać taką ciekawą rzecz. Jak sobie pójdziemy do Izajasza 19, wrócimy. Izajasza, tak? Dobrze to napisałem? Czy już mam też... Tak jak już wcześniej wspominałem, ta Izajasza 19, wyrok nad Egipt, Pan sunie na szybkim obłoku, tak? Pan sunie na obłoku nad Egiptem. Ewangelia Mateusza, żeby nie być gołosłowny, że to nie jest, że ja sobie wymyśliłem coś. 24:30. Wtedy na niebie ukaże się znak Syna Człowieczego, a ludzie wszystkich plemion ziemi będą się bić w piersi, zobaczą bowiem Syna przychodzącego na obłokach nieba z wielką mocą i chwałą. Czym się różnią te opisy? Niczym. I tutaj jest obłok, i tutaj. Tutaj jest Jahwe na obłoku, tutaj jest Pan Jezus Chrystus na obłoku. Co się stało, kiedy był Jahwe na obłoku nad Egiptem widoczny? Tak, Egipt został podbity, został zniszczony przez inny kraj. Co się stało, kiedy tutaj Pan Jezus Chrystus mówi, że będzie widziany na obłoku? Rzym podbił, zniszczył Jerozolimę, tak? Mamy ten sam motyw. Kraj najeżdża na kraj i go niszczy. To jest dzień pański, to jest sąd Pana, dlatego Pan jest widziany na obłoku. Tak? Nigdy nie miał być w zamiarze widziany Pan Jezus Chrystus na obłoku literalnie. Nie minęło to pokolenie, tak jak powiedział, tak się stało. Czytamy słowo i wierzymy mu, albo czytamy i robimy z tego fantastykę jakąś i nie ufamy temu, co mówi Pan Jezus Chrystus. Tak? Ja pozostanę przy pierwszej opcji, ufam, że to, co powiedział, spełnił. Teraz tak, pójdźmy może sobie do Izajasza 27, 13. 27, 13. W tym dniu zadmą wielki róg i przyjdą zagubieni na ziemiach Asyrii, rozproszeni po ziemi egipskiej, pokłonią się Panu na świętej górze. Zobaczcie, jest trąba, jest róg. Dmią w róg. W Mateuszu 24, 31, co jest napisane, on natomiast pośle swoich aniołów z potężną trąbą. To jest ten sam motyw, by zgromadzić jego wybranych z czterech stron świata. I u Izajasza jest trąba i gromadzenie wybranych, i w Mateuszu jest trąba i gromadzenie wybranych. To jest ten sam motyw. I tutaj, kiedy Jezus mówi o tym, że pośle aniołów i zgromadzą, nie chodzi o to, że prawdziwi aniołowie, tak, na skrzydłach będą zbierać ludzi z jednego krańca ziemi po drugi kraniec, tak? Tylko chodzi o to, że pójdą angelos, czyli posłańcy z greckiego, czyli uczniowie, apostołowie, będą chodzić od narodu do narodu, głosić dobrą nowinę i zbierać wybranych Bożych, aby stali się ciałem Chrystusa. Tak?
Powtórzonego prawa. Powtórzonego prawa 33. Powtórzonego prawa 33. Gdzie tutaj jesteś? Powtórzonego prawa 33. Zobaczmy, co tam się dzieje. 33. <clears throat> Tak? Albo mi się coś pomyliło, ale zaraz sprawdzę. O. 33:2. Pan przybył z Synaju, zaświecił im z Seiru, zajaśniał z góry Paran, nadszedł od Ribat Kadesz z płonącym dla nich ogniem po prawicy. Tak? Płonący ogień. W jednym z listów Pawła, list do Tesaloniczan, Paweł zapisał, że Pan powróci w ogniu płomienistym. Tak? Mamy tą samą. Dlaczego Paweł to napisał? Mamy ten sam motyw. Ponieważ Paweł nie mówi niczego, czego by nie było w prawie i u proroków, jak sam to oświadczył w Dziejach Apostolskich. Nikt z nich nie mówi niczego nowego, tylko nawiązują do Starego Testamentu, do znanych motywów, żeby publiczność znała, od razu wiedziała, o co chodzi. O co tutaj chodzi. Tak, w Izajasza 30, jeszcze sobie pójdźmy do Izajasza 30:30. Też wam coś pokażę jeszcze. Ciekawego myślę. Izajasza 30:30. Zobaczcie, co tu się dzieje. I da wam Pan usłyszeć potęgę swego głosu i ukaże, jak spada jego ramię w przypływie gniewu, w płomieniu niszczącego ognia, w burzy i w ulewie i w kamiennym gradzie, tak? Tak Pan przychodzi w płomieniu ognia. I żeby nie być gołosłownym, pokażę wam właśnie na przykładzie tego, przeczytam wam dokładnie ten fragment z Tesaloniczan. Tak, gdzie jesteście, Tesaloniczanie? Chyba gdzieś tutaj. O. Pamiętajcie, w ogniu płomienistym, tak? Więc tu sobie przychodzi w ogniu u Izajasza 30:30, a tu mamy tak. Aha, może to w drugim, zaraz sprawdzę. O. Bóg bowiem słusznie odpłaci uciskiem tym, którzy was uciskają, mówi Paweł, a wam uciskanym oraz nam przyniesie ulgę. Nastąpi to, gdy z nieba objawi się Pan Jezus, przyjdzie On z heroldami swej potęgi w płomieniu ognia, wymierzając karę tym, którzy nie uznali Boga oraz tym, którzy odmawiają posłuszeństwa dobrej nowinie. Tak? Czyli ten sam motyw w płomieniu ognia. Izajasz 65 też mówi o tym, że Bóg pojawi się w płomieniu ognia. Tutaj Chrystus też przychodzi ze swoimi świętymi w płomieniu ognia. List Judy, Można jeszcze iść dalej, pójść do Judy. Przyszedł Pan z miriadami swoich świętych, aby dokonać sądu nad każdą istotą. Też przychodzi ze swoimi świętymi, z aniołami, tak? Pan. Mateusza 16, ten sam motyw. Pan przychodzi, Mateusza 16, Pan przychodzi ze swoją potęgą, z aniołami, aby nagrodę dać tym, którzy czekają, i karę tym, którzy nie przyjęli tej dobrej nowiny. Więc kochani, reasumując, tak, te wszystkie fragmenty są ze sobą po prostu powiązane. Pan Jezus Chrystus nigdy nie miał przyjść widzialnie na obłoku. Tak? To jest po prostu jeden z opisów apokaliptycznych, którymi się Pan Jezus posługuje, bo wie, że jego publiczność to zrozumie. Mówi do konkretnego odbiorcy, mówi do Żydów, Żydzi rozumieją to w mig. Tak? Oni od razu wiedzieli, jeżeli on mówi, że przychodzi na obłoku, oni od razu wiedzieli, czym to pachnie, co to jest. Oni znali Izajasza, Ezechiela, znali Sofoniasza, Micheasza, Malachiasza, znali te wszystkie proroctwa i wiedzieli, co się dzieje, kiedy Izrael odstępuje od praw. Izrael jest karany, Izrael idzie na wygnanie, Izrael jest zniszczony. Znali opisy również sądu nad tymi innymi narodami, tak, które są opisane w Starym Testamencie. To też był opis związany z tym, że Bóg przychodzi na obłoku, że gwiazdy spadają, tak, pagórki topnieją, słońce jest zaciemnione, księżyc też, tak. To są po prostu symbole władzy danego kraju, danego państwa, które akurat poszły w rozsypkę, zostały zniszczone, bo inny naród, inne państwo podbiło ten naród i to państwo, które było właśnie przedmiotem dyskusji w danym fragmencie. Więc musimy zrozumieć, że Pan Jezus Chrystus, mówiąc, że przychodzi na obłoku, miał na myśli to, że za chwilę będzie armia rzymska niczym potop, niczym powódź, jak to mówi Daniel w swoim 9 rozdziale, najedzie na tereny Jerozolimy, zniszczy, zaora i ludzie zginą marnym, marnym losem. To był sąd za pomocą jednego narodu na drugi naród. Dlatego mówił Pan Jezus Chrystus, że przychodzi na obłoku. Dlaczego On przychodzi na obłoku, a nie tym razem Jahwe? Ponieważ sam Jezus powiedział, że odtąd Bóg już nikogo nie sądzi, przekazał cały sąd Synowi. Tak? I Sanhedryn, faryzeusze, wszyscy doskonale wiedzieli, jeżeli Chrystus mówił, że przychodzi na obłoku, oni wiedzieli, że On tytułuje siebie Bogiem, On sobie przywłaszcza prerogatywy, które należały do Boga, tytułując siebie Jam jest, tak? Więc jak czytamy to i widzimy, że Chrystus przychodzi na obłoku, a za chwilę dalej, że nie minie to pokolenie, to nie bójmy się po prostu uwierzyć, że tak było. I nie starajmy się tego wersetu jakoś wyciąć, gdzieś go zamazać i powiedzieć, przyjdzie na obłoku w przyszłości, ale tutaj tak, tutaj nie minęło to pokolenie i faktycznie to wszystko się stało, ale jednak obłok i przyjście to nie. To będzie w przyszłości.
Taka gimnastyka to jest pogwałcenie tekstu, a tekst jest prosty, tekst jest dosadny, tekst jest konkretny i konkretnie wskazuje na konkretne wydarzenia. Tak? Nie minęło to pokolenie i wszystko to się stało. I był odgłos trąby, oczywiście nie chodziło o odgłos fizycznej trąby, tak? 1 Tesaloniczan 4 trąba, Mateusz 24 trąba, jak pokazywał również Izajasz trąba. Trąba oznaczała gromadzenie, tak? Na głos trąby następowało gromadzenie świętych do ciała Chrystusa w Starym i w Nowym Testamencie. Oznaczała też oczywiście bitwę, oznaczała okrzyk bojowy, oznaczała sąd, tak? Więc to są te same opisy, ta sama rzeczywistość w Nowym i Starym Testamencie. Ci sami ludzie to pisali, tak? Z tego samego kręgu kulturowego, do tych samych ludzi, więc to było zrozumiałe dla nich w 100%. I my musimy teraz zrozumieć, jak oni to przedstawiali, jak oni to zrozumieli, a nie narzucać naszych tutaj z XXI wieku, naszych poglądów, wizji na tamten tekst. Pozdrawiam.